Witajcie na kanale Hubi w podróży. Ja jestem oczywiście Hubi i dzisiaj przyjechałem do Muzeum Wojny w Sajgonie, które jest za moimi plecami. Widać też tu jakąś lufę od czołgu, więc idziemy zwiedzać. Ja oczywiście, jak już wcześniej mówiłem w innym odcinku, historykiem nie jestem, no ale pokażę Wam, jak to muzeum wygląda i postaram się jakoś przybliżyć tą smutną historię wojny w Wietnamie. Zapraszam na odcinek. Oczywiście niestety Wietnam ma taką historię, że no, niemożliwym wręcz jest nieskojarzenie tego kraju z wojną, z brutalną wojną, która miała miejsce w latach 60., 70. poprzedniego wieku. Bardzo dużo filmów powstało na ten temat, także w amerykańskiej popkulturze, która jest oczywiście globalnie i też u nas bardzo popularna, więc jakby no, każdy pewnie gdzieś słyszał o wojnie wietnamskiej, o flashbackach z Wietnamu tak zwanych, no bo wielu żołnierzy amerykańskich miało traumy do końca życia po tym, jak stąd wróciło, o ile wróciło, bo bardzo wielu również zginęło, więc postaram Wam się tutaj pokazać, jak to wygląda to Muzeum Wojny, ponieważ no, Wietnamczycy tutaj zrobili bardzo porządne muzeum, jest tu bardzo dużo informacji na temat całej wojny, więc postaram Wam się co nieco pokazać, coś opowiedzieć, zobaczę, czy będę mówił na bieżąco w muzeum, czy dogram część mojej narracji jakby dopiero po odcinku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo sam nie wiem, jak będzie wyglądało w środku. Na razie tutaj krótki spacer zróbmy sobie po tych częściach, po części muzeum na zewnątrz, gdzie są te bardzo duże eksponaty, takie jak czołgi czy jakieś obiekty latające. Pierwsza informacja jest taka, że trzeba kupić bilet, potem ten bilet zeskanować, tak jak tutaj ci Państwo właśnie robią. Chociaż oni chyba kupują jeszcze w maszynie bilet. No mniejsza z tym. Generalnie bilet kupujecie, on kosztuje dla osoby dorosłej 40 tysięcy dongów, czyli to jest jakieś ponad 5 zł, może 6, 7, coś koło tego, 6 zł powiedzmy. Nie wiem, jakie są zniżki, promocje tam dla dzieci, ale to no, bilet normalny jest oczywiście najdroższy, więc wszystkie inne są już tańsze, więc to jest koszt naprawdę bardzo mały. No i potem jak wejdziemy na teren muzeum, to mamy tutaj oczywiście wejście, będziemy tam się kierować w dalszej części, a tutaj na zewnątrz macie takie oto obiekty wojenne, tak to trzeba nazwać. No ja specjalistą od militariów zdecydowanie nie jestem. Mamy tutaj czołgi, zaraz Wam też anegdotkę opowiem ciekawą na temat mojej znajomości <laughs> tego typu obiektów. Tutaj mamy jakiś helikopter, z tego co rozumiem, taki tam, no nie wiem, czy na kilkanaście, czy na kilkadziesiąt osób, bardzo duży. Co ciekawe, zwróciłem uwagę, ponieważ na tyle gdzieś moja ciekawość tutaj wystarczyła, moja wiedza powiedzmy, że no te czołgi, te obiekty, tak to nazwijmy, mają, zauważcie, białe gwiazdy, które oczywiście no dość jasno symbolizują, że jest to wietnamski Czołg, czy też to jak wietnamska maszyna. Natomiast tutaj chociażby widzicie napis US Army. Tam też jest duży właśnie napis US Army, no i to sugeruje, że byłyby to maszyny amerykańskie. I o co chodzi? No, że właśnie to były maszyny głównie amerykańskie, te, które się tutaj znajdują, natomiast lub też Wietnamu Południowego, który Amerykanie wspierali. Natomiast no, po wojnie, gdy zostały już zdobyczami wojennymi, że tak powiem, no, Wietnamczycy jakby dumni z tego, że udało im się wygrać z wrogiem, no, przemalowali je po prostu i te gwiazdy białe to jest taka oznaka zwycięstwa, czyli specjalnie zostawili napis właśnie US Air Force, ale dokleili swoją gwiazdę, jako że teraz to jest ich zdobycz po prostu i teraz jakby to należy do nich. Więc tutaj są obiekty właśnie jakieś, ja nie wiem szczerze mówiąc, jak to można nazwać, czy to są jakieś myśliwce, czy nie myśliwce. Nie będę się tutaj bawił w specjalista absolutnie, więc przepraszam wszystkich urażonych moją tutaj niewiedzą, wszystkich, którzy znają się na tej całej terminologii. Oczywiście tutaj mamy napisy, to jest jakiś bombardier z tego co rozumiem, A37. Więc też do każdego właśnie takiego eksponatu są dodatkowe informacje, więc jeżeli kogoś to interesuje, chciałby tutaj jakoś dużo więcej poczytać, to ma taką okazję. Oczywiście tematyka wojny tutaj jest jak najbardziej smutna, no ale pozwolę sobie na jedną tutaj śmieszniejszą, powiedzmy bardziej wesołą anegdotkę, o której wspominałem. Mianowicie ja studiowałem na Wydziale Nauk Politycznych i Komunikacji Społecznej. Studiowałem dziennikarstwo, głównie z myślą o dziennikarstwie sportowym. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ trzeba się było zapisywać na przedmioty dodatkowe. Ja gdzieś tam w jednym roku zaspałem, coś tam się stało. No i przez to się zapisałem na przedmiot stricte związany z bezpieczeństwem narodowym, ponieważ na samym wydziale było też bezpieczeństwo narodowe. I co się stało? Poszedłem na te zajęcia i na jednym z pierwszych zajęć, oczywiście większość studentów to byli ci z bezpieczeństwa, prowadził to jakiś były żołnierz, który też był w Liberii na jakiejś misji pokojowej czy coś takiego. No i pokazał zdjęcie na prezentacji i się pyta, co to jest. No i siedzimy tam w 100 osób na tej sali i ja tak patrzę sobie, myślę, no czołg, nie? Mówię, nikt nie mówi, nikt się nie zgłasza, zaraz się zgłoszę, no czołg ewidentnie. I tak mówię, no ale mówię, no nie będę się zgłaszał, no przecież co ja tutaj, no sami z bezpieczeństwa i nagle ktoś tam się zgłasza. Leopard M32 i ja mówię, ale by była beka, jakbym tam <laughs> rękę podniósł i powiedział, że czołg, jak oni tutaj konkretny numer podają i model, więc to jest, myślę, dobry wstęp do tego, co ja będę w stanie przekazać pod kątem maszyn na tym odcinku. Byłem już w muzeum, za dużo tam nie nagrałem, ponieważ nie ukrywam, że między tymi ludźmi wszystkimi nie chciałem tam przeszkadzać z kamerą. Natomiast na początek może krótka lekcja historii, postaram się jakoś w pigułce to przedstawić, o co chodzi z wojną wietnamską. Mianowicie Wietnam przed II wojną światową był kolonią francuską. W trakcie II wojny światowej był okupowany przez Japonię, a po II wojnie światowej znowu Francja chciała położyć swoje ręce na Wietnamie. Wietnam jednak odparł ten atak jakby, wygonił Francuzów, no i odzyskał swoją niepodległość. Natomiast z uwagi na różne tam zawirowania polityczne, bodajże w Genewie, Ustalono, że Wietnam ma się podzielić na Wietnam Północny i Wietnam Południowy i w 1956 roku bodajże miały być wybory, miał się zjednoczyć Wietnam i miały być wybory. Amerykanie nie pozwolili na te wybory, ponieważ w trakcie zimnej wojny nie podobało im się to, że prawdopodobnie wygraliby komuniści. Nie chcieli oddać kolejnego kraju komunistom. Oczywiście Wietnam był wtedy wspierany komunistycznie, Wietnam Północny przez ZSRR i Chiny, natomiast Stany Zjednoczone chciały zapobiec temu, żeby kolejny kraj był opanowany przez komunizm. No i w latach 60. doszło do incydentu. Amerykanie twierdzą, że ich okręt został ostrzelany. Do teraz są jakieś z tym kontrowersje związane, no ale był to zapalnik wojny, ponieważ Amerykanie uznali wtedy, że muszą się bronić za wszelką cenę, no i wprowadzili kilkaset tysięcy żołnierzy do Wietnamu Południowego, otwierając po prostu konflikt, otwierając wojnę. No i wojna trwała tak naprawdę 20 lat, dopiero w 1975 roku została zakończona. No i była brutalna, ponieważ głównie toczyła się na terenie Wietnamu Południowego, czyli tutaj w Saigonie, gdzie Wietnam Południowy wspierany przez Amerykanów bronił się przed atakami komunistów Wietnamu Północnego, ale też przede wszystkim partyzantką komunistyczną z południa, czyli Wietkongiem. To jest, myślę, nazwa, którą mogliście gdzieś słyszeć w różnych miejscach. No i ten Wietkong działał partyzancko, działał po kryjomu, działał w tunelach. Tunele też można odwiedzić i też prawdopodobnie to za kilka dni zrobię. No i Amerykanom bardzo ciężko było walczyć właśnie z Wietkongiem. Mimo że mieli przewagę technologiczną, mieli nowocześniejszą broń i pomysły, no to przez to, że w ogóle nie znali tego terenu, teren był zalesiony, było pełno tuneli, Wietkong też krył się między normalnymi obywatelami Wietnamu Południowego, no po prostu przyniosło to bardzo dużo ofiar i ta wojna była brutalna, jest jedną chyba z najbardziej znanych wojen świata tam w ostatnim, powiedzmy, stuleciu. Mamy tutaj polski akcent. Tutaj minister zdrowia Polski w 1967 roku wsparł Wietnam i tutaj mamy, jak Polacy przekazują krew z uwagi na ofiary wojny w Wietnamie, po to, żeby pomóc właśnie Wietnamczykom, jak jest napisane w odparciu amerykańskiej agresji. Wojna została zakończona, gdy konkretnie w momencie, kiedy czołg z północy wjechał do Saigonu, do pałacu prezydenckiego w Saigonie, no i wtedy Amerykanie zaczęli ewakuację z Wietnamu i od 1975 roku Wietnam znowu jest zjednoczony, północ z południem, jest to po prostu jeden kraj, Wietnam, i panuje tutaj wciąż komunizm. No i generalnie Wietnamczycy są bardzo dumni z tego, że oczywiście mają tą niepodległość. Co ciekawe też, bardzo ciekawe są takie ich stosunki z tymi państwami, które uczestniczyły wtedy w tej wojnie, między innymi z Amerykanami, ponieważ no, nam by się mogło wydawać, że podchodzą wrogo dzisiaj do Amerykanów, skoro ci zgotowali tutaj takie piekło i Toczyli wojnę na terenie ich kraju. Natomiast wcale tak nie jest. Jest to zupełnie inne myślenie niż u nas w Europie, w Polsce, gdzie my na przykład no, wciąż w Polsce do Niemiec czuje się bardzo dużą niechęć z uwagi na to, co było 100 lat temu. A tutaj tak naprawdę Wietnam Amerykanów dzisiaj traktuje jak partnerów biznesowych. Barack Obama był tutaj zresztą kilka lat temu w trakcie swojej prezydentury i ogólnie nie ma nic takiego, że Amerykanie są tu źle widziani, powiedzmy. Po prostu co było, to było, a co jest, to jest. Oni się skupiają na teraźniejszości i nie mają jakby z tymi osobami z krajów, które były zaangażowane w wojnę, jakby nic wspólnego, nic, nie mają tutaj żadnego <laughs> problemu, że tak powiem trochę ulicznym językiem. Więc tak to właśnie wyglądało. Oczywiście wojna ta była bardzo brutalna, pochłonęła życie milionów osób, głównie w ogóle Wietnamczyków, no i tak naprawdę cywili, więc to jest obrzydliwe i straszne, że aż tyle ludzi zginęło w ogóle nie angażując się tak naprawdę w ten konflikt zbrojny. Będą też statystyki pokazane, które są tutaj w muzeum. No i jedną z najbrutalniejszych rzeczy, którą też tutaj zobaczyłem i naprawdę odcisnęło to, myślę, duże piętno na mnie, no to jest tak zwane, to są konsekwencje tak zwanego agenta Orange. Agent Orange, tak się nazywała ta misja, czy ta substancja chemiczna, już mówię, o co chodzi. Mianowicie Amerykanie przez to, że nie mogli sobie tutaj w tych lasach gęstych Wietnamu poradzić, używali substancji napalmu i substancji chemicznych do tego, żeby te lasy po prostu przerzedzić, żeby je spalić, żeby ich nie było, żeby odkryć kryjówki żołnierzy Wietkongu. No i oficjalna wersja mówi, że popełnili błąd gigantyczny militarny i nie mieli pojęcia, że te substancje, które zrzucają na Wietnam, będą miały tak duże konsekwencje, jeżeli chodzi o ludność, po prostu o deformacje ludzkie, coś typu konsekwencje Czarnobyla i tego, co się tam wydarzyło. To jest bardziej nam znana historia. No i zrzucali tak naprawdę przez 10 lat z samolotów Agent Orange, substancję chemiczną konkretną. Przepraszam, że nie podaję teraz jej nazwy. Możecie sobie to wygooglować. Ja staram się bardziej turystycznie do tego podchodzić, a te nazwy chemiczne też są mi zupełnie obce. Natomiast no, konsekwencje tego były takie, że mnóstwo ludzi zostało zatrutych tą substancją. Rodziły się potem osoby, dzieci kompletnie zdeformowane, no i mnóstwo tych zdjęć właśnie tego typu jest tam w środku, więc tam w ogóle kamerę schowałem, żeby tego nie pokazywać, no bo brutalne zdjęcia, które naprawdę dają bardzo dużo do myślenia, jak wiele tutaj rodzin wietnamskich, ludzi w Wietnamie zostało w okrutny sposób po prostu pozbawionych jakiejś, nie wiem, swojej godności i swojego normalnego życia, ponieważ no, zaryzykuję tezę, że nie widzieliście nigdy takich rzeczy, jeżeli chodzi o ludzkie deformacje, jakie znajdują się tutaj w tym muzeum, w tej sali. Więc no, to są bardzo, bardzo przykre i brutalne też trzeba nazwać sobie, nie dla każdego obrazki. Więc to jest też jeden z głównych takich czynników, powiedzmy, tej wojny, coś, co się kojarzy z tą wojną, czyli właśnie te substancje chemiczne zrzucane przez Amerykanów, głównie na Wietnam Południowy, czyli w ogóle na stronę Po której oni walczyli jakby, wiecie, którą Wietnamczycy wspierali jakby Amerykanów, ci z południa. To było też trochę na siłę, to nie było tak, że oni byli w 100% po stronie amerykańskiej, trochę nie z wyboru, tylko z przymusu, po prostu znaleźli się po tej stronie Wietnamu, więc skoro Amerykanie tutaj działali, no to oni tym Amerykanom nie wchodzili w drogę, no ale to oni też cierpieli, nie ci z północy, tylko ci z południa, ponieważ to na południu krył się Wietkong w tych tunelach, więc to naprawdę no bardzo, bardzo przykra i trudna historia. No i co, tak naprawdę to już tyle, jeżeli chodzi o to muzeum. Mam trochę świadomość, że pokazałem może mniej, niż sam oczekiwałem, ale no takie warunki tutaj mnie spotkały, bo też muszę Wam powiedzieć, że to muzeum w sumie cena, mówię, nie jest adekwatna, no bo jak na Polskę wiadomo, że jest bardzo tanio, ale to muzeum jest takie, powiedziałbym, zwykłe. Jest tu bardzo dużo eksponatów, dużo historii i na pewno warto tu przyjść, żeby chociażby poznać stronę właśnie wietnamską, to co oni o tej wojnie uważają, bo jest to takie miejsce wyjątkowe, tak jak mówiłem, jest to bardzo znana wojna w historii świata i warto, myślę, wiedzieć, co tu się działo. Natomiast no nie jest to takie muzeum jak chociażby Muzeum Powstania Warszawskiego, które jest takie trochę bardziej, nie że może interaktywne, ale wiecie, jakieś takie bardziej nowocześniejsze. Tu są po prostu w środku sale, jedna obok drugiej, wchodzicie i oglądacie to, co wisi na ścianach, więc jakby żebyście też wiedzieli, co was tutaj po prostu czeka. No i co? No i uznałem, że mimo że może nie ma tu aż tyle treści, tyle wartości, ile myślałem, no to jednak myślę, że filmik pasuje jak najbardziej na kanał, no bo jest to bardzo ważna część Wietnamu. Jeżeli już się przeprowadziłem do Wietnamu, jeżeli spędzę tu w Saigonie minimum ponad miesiąc, no to uznałem, że warto po prostu tutaj jak najbardziej się udać i pokazać Wam, jak to wygląda, gdybyście też w Saigonie byli.